Rysunek to wizualizacja tego, co zostało opisane w treści zadania. A więc na pionowej linie wisi kloc o masie M duże. W jego kierunku zmierza pocisk o masie M małe z prędkością V. Zderzają się niesprężyście i oba ciała wznoszą się na wysokość H. To, co się dzieje z pociskiem, opisuje pierwsza zasada termodynamiki. Zmiana energii wewnętrznej pocisku jest równa 0,4, czyli K, zmiany energii mechanicznej układu. Podstawiamy wzory. Zmiana energii wewnętrznej to iloczyn masy pocisku, ciepła właściwego żelaza i przyrostu temperatury. A zmiana energii mechanicznej układu. Na początku układ ma tylko energię kinetyczną pocisku, bo kloc spoczywa. A więc energia początkowa mv kwadrat przez 2, a końcowa potencjalna grawitacji m plus m razy g i razy h. Dla aktu zderzenia stosujemy zasadę zachowania pędu. Wygląda ona tak. Pęd pocisku przed zderzeniem równa się pędowi obu ciał po zderzeniu. Oba ciała po zderzeniu poruszają się z prędkością v1. No i od tego momentu oba ciała wznoszą się, czyli stosujemy zasadę zachowania energii. Energia kinetyczna obu ciał tuż po zderzeniu jest równa energii potencjalnej grawitacji, jaką uzyskały one po wzniesieniu się na wysokość h. I jeszcze popatrz na trójkąt prostokątny, który tutaj widzimy. Pionowa przyprostokątna jest równa d minus h. Przeciwprostokątna jest równa d. Jeśli znajdziemy kosinus alfa, to będzie to stosunek d minus h, czyli tego boku, do przeciwprostokątnej. Te cztery równania pozwolą nam znaleźć przyrost temperatury pocisku. Ponieważ przyrost temperatury występuje w równaniu pierwszym, wyznaczamy go. Nie znamy w tym równaniu h, nie znamy v, ale h można w prosty sposób wyznaczyć z ostatniego równania 1 metr. V występuje w drugim, ale nie znamy V1. To najpierw obliczmy V1 w oparciu o wzór trzeci, wyznaczamy to V1 6,3 metra. Mając V1 idziemy tu i wyznaczamy V potrzebne nam do wstawienia do wzoru na przyrost temperatury. 636 metrów prawie. Mając V, mając H i mając pozostałe wielkości, wstawiamy ich wartości do wzoru i znajdujemy, że pocisk ogrzał się o około 161 stopni.